Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Cieszę się, że jesteście na moim kanale i że możemy dzisiaj porozmawiać o bardzo ważnym elemencie każdego makijażu. Jak widzicie, ja dzisiaj w ogóle nie mam makijażu na sobie i zaraz się to zmieni, ale zanim nałożę podkład, korektor, cienie i pobawię się tym, czym lubię najbardziej, to omówimy temat moich brwi i to właśnie jest temat dzisiejszego filmiku. Jeżeli chodzi o brwi, to ja myślę, że teraz znalazłam swój złoty środek. Kilka lat temu absolutnie w ogóle ani trochę nie podkreślałam brwi i e, wszystkie moje makijaże wyglądały, jakby były niedokończone, jakieś takie niedorobione i jak teraz patrzę na zdjęcia sprzed nawet trzech, czterech lat, to myślę sobie, o kobieto, coś ty z sobą robiła, um, twoje brwi były zarośnięte, niewyregulowane, w sensie nie było żadnego kształtu, już nie mówiąc o kolorze, który był nietknięty. Miałam kiedyś nadpobudliwość pensety. Moja penseta potrafiła za dużo wyrywać i ja nie mogłam się powstrzymać ym, i tak to wychodziło. Potem nastała jeszcze gorsza era. Tak, to jest możliwe. Słuchajcie, ja pamiętam jeszcze jakiś rok temu taki moment w moim życiu, w którym ym, bardzo mocno rysowałam brwi, wręcz wyrysowałam i one były tak wyrysowane, tak ciemne i tak nienaturalne, że sporo osób, nie tylko tutaj na YouTubie, ale w życiu takim realnym, codziennym, mówiło mi, że coś chyba nie do końca jest z moimi brwiami. Ja oczywiście uważałam, że jest super, bo wreszcie one wyglądają, nie? Taki insta efekt i było, było całkiem nieźle. Tak, teraz jak patrzę na nie, to myślę sobie, o pani, o pani, gdzie ty miałaś oczy? No gdzie? Chyba w... <clears throat> Nie powiem gdzie. No i y, przyszła era y, zmian, nawrócenia y, na taką lepszą drogę, lepszą stronę mocy. Y, jak trafiłam do Natural Lashes na stylizację brwi. I y, dziewczyny mnie uświadomiły, y, tak, tak sromotnie, że tak powiem, że no nie mogę tak traktować swoich brwi i że muszę o nie zadbać i że muszę mieć pięknie wyregulowane, pięknie zafarbowane, a potem tylko sobie domalowywać trochę ubytki, wyczesywać, żelu dodać i będą perfekto.
No i zaczęłam właśnie tak robić, moi drodzy. Jak zaczęłam podchodzić do moich brwi bardziej naturalnie, ale nadal z taką wyrysowaną linią, to no, no podoba mi się to. No co tu będę dużo ukrywać. Ja bardzo lubię w tym momencie moje naturalne brwi, jak i te zrobione. A jeżeli chodzi o to, jakie produkty używałam i używam nadal do stylizowania moich brwi, to tak, niezmiennie, codziennie kredka z Golden Rose w kolorze sto, je, nie jeden, sto dwa, bo sto jeden jest taka ciemna, że hej! Używałam kiedyś sto jeden i właśnie wtedy, kiedy miałam takie ciemne, wyrysowane brwi, to była Tak, to była sto jeden, a teraz używam sto dwa i to jest idealny mój kolor, on jest perfekcyjny. Dalej używam żelu Gimme Brow i bardzo często, jak jestem tak świeżo po stylizacji brwi, to nawet nie używam kredki, tylko przelatuję sobie żelem po, po brwiach Gimme Brow. Ja mam kolorek numer trzy um, i to jest świetny produkt, abyście zagęściły opty- optycznie. I ostatni produkt, z którym jestem zaprzyjaźniona już jakieś trzy lata, to produkt z Benefitu. Ostatnio zmienił nazwę, bo to był kiedyś Ready Set Brow, jakoś tak, a teraz nazywa się twenty-four Hour Brow Setter. I powiem Wam tak, ja mam porównanie do innych produktów ujarzmiających, takich żeli um, stylizujących i um, żel z Benefitu jest sto razy mocniejszy, więc jeżeli macie bujne, niesforne brwi, które potrafią Wam opadać i zachowywać się nieładnie, nieładnie, bo tak się brwi nie powinny zachowywać, to ja Wam polecam żel z Benefitu, bo jest najlepszy. Na koniec, jak już nałożę korektor albo bazę na powiekę, to beżowym cieniem delikatnie pudruję pod samym łukiem brwiowym. I to daje efekt wyczyszczonej linii pod łukiem brwiowym, a przy okazji już przygotowuję sobie przestrzeń do dalszego makijażu. No dobra, mój długi wstęp właśnie się zakończył. Teraz przejdziemy do działania. Chcę przetestować dwa produkty, które zapowiadają się bardzo fajnie, które dostałam jakiś czas temu i jestem ich ogromnie ciekawa. Pierwszy produkt to jest produkt z Eyeko i to jest taka pomada, ale ja ją otwierałam, chciałam zobaczyć, jak, jak ona w środku wygląda i ona wygląda tak mm, Tak pudrowo. To nie jest bardzo mokry, taki wiecie, taki mm, ciężki produkt. Wydaje mi się, że na brwiach będzie wyglądało jak kredka albo cień do brwi. Zobaczymy. Także produkt z Eyeko i drugi produkt, którego jestem jeszcze bardziej ciekawa, to jest żel do brwi, który podobno jest fenomenalne. Zobaczymy, jak będzie w akcji. Zacznę oczywiście od produktu, którym trochę wyrysuję brwi i zrobię z nimi porządek. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać produkty, które mnie nie zawodzą na co dzień. Również chciałam pokazać te moje błędy i doświadczenia, ale jednocześnie powiedzieć jasno, że ja mam oczy szeroko otwarte i jeżeli na horyzoncie pojawia się jakiś fajny produkt do stylizacji brwi, to czemu mam nie dać mu szansy? Tak też dzisiaj się stanie. W ogóle bardzo mi się podoba to, jak wygląda produkt, bo jest mały i zobaczcie. To jest pędzelek, a tutaj wykręcany produkt, który teraz będzie dla Was niewidoczny niestety. Może trochę go widać, ale on sobie siedzi tutaj w nakrętce. Jest go całkiem sporo, przynajmniej na pierwszy rzut um, oka. I zobaczymy, jak się nabiera. To jest na pewno taki um, produkt z tych suchych. Um, tutaj mi się nic nie wylewa. O, coś tam się nabrało. Zobaczymy, jak będą, jak będzie się prezentował kolor na brwiach, a ja mam kolorek medium. Dawno nie pracowałam takim produktem. Idealny kolor w ogóle. I tak jak myślałam, jest to produkt suchy, pudrowy. Bardzo ładny kolor. W ogóle mam wrażenie, że kolor się zgrał z moimi brwiami perfekcyjnie. Wow! Jaki kolor kozacki! No sto procent moje brwi. Wiecie, czego mi brakuje w tym e, produkcie? Jednej rzeczy, którą mam tutaj, czyli spiralki do brwi. Nie wyobrażam sobie nie przeczesać brwi.
Wow! Kolor wygląda nieziemsko. Zrobię drugą brew i wracam do Was, aby nałożyć żel. Jak widzicie, już wyrysowałam brwi i bardzo mi się podoba kolor, bo to jest taki mój kolor, pasuje do włosów, do włosków brwi. Um, ogólnie jestem bardzo na tak, tym bardziej, że jeżeli jedziemy gdzieś w podróż, to mamy już tutaj narzędzie, które jest dobrej jakości w komplecie. Jeżeli chodzi o sam produkt, to wydaje się być trochę suchy, ale dzięki temu mamy taki fajny, pudrowy efekt. No i teraz przejdziemy do produktu, którego jestem naprawdę ciekawa. Zobaczymy, jak będzie z żelem Brow Game Strong. Jeżeli chodzi o Eyeko, to oni chyba wszystkie produkty, albo prawie wszystkie, mają pakowane w takie tubki i ja uważam, że to jest genialna e, sprawa, patent na e, pakowanie, bo e, wszystko, co jest w opakowaniu, możemy sobie, wiecie, wycisnąć. E, także zużywamy do cna, nie to co z plastikowych opakowań. Uuu, czy on jest koloryzujący? Jakby delikatnie. Zobaczcie. Uuu! No zobaczcie, jest troszeczkę koloru. Mam nadzieję, że to um, nie popsuje mi e, brwi. Myślałam, że żel jest przeźroczysty i nie widziałam na opakowaniu żadnej informacji o kolorze, więc nie wiem. Uuu. No, rzadki. Koloryzujący delikatnie. Nie wiem, czy mi się to podoba, że koloryzuje. Zobaczymy, jak wyschnie, jak będzie wyglądał. Póki co całkiem nieźle. Dużo się nakłada na szczoteczkę. Nie wiem, czy to widzicie, ale produkt jest tak mokry, że trochę mi rozpuścił tą dolną linię. Zaraz domaluję, bo nie podoba mi się, jak to wygląda teraz. Ale odczekam, aby przesechł mi żel. Bo jeszcze jest mokry. Tak. Kurczę. Ciemny jest.
Może i by był fajny, gdybym nie nakładała pod spód e, inny produkt, wiecie, na zasadzie e, tak szybko wymalować brwi i wyjść, ale jak to wszystko jest takie już precyzyjne, no to nie wiem, nie wiem. Wracam do poprzedniego produktu. Tak to się prezentuje i powiem Wam, że takie całkowicie pierwsze wrażenie jest chyba średnie, jeżeli chodzi o żel, bo on bardzo, bardzo wolno zastyga. On jest nadal tak mokry, że mogłabym przejechać palcem i go zetrzeć. Teraz wykończę cały makijaż i zobaczymy, jak to wszystko będzie się razem prezentowało. Na ten moment uważam, że żel popsuł mi brwi. No ale tak to bywa z pierwszymi wrażeniami. No dobra, ja zrobiłam cały makijaż. Ja wiem, jesteście zaskoczeni, bo przed chwilą się z wami widziałam taka całkowicie sotę. A teraz wita się z wami papuga. I ta oto papuga y, testowała dzisiaj szaloną, kolorową paletę cieni. Y, niedługo y, będzie filmik z tym makijażem, albo już był. Obserwujcie y, kanał, a jeżeli y, jesteście ciekawi, czy film już był, to zajrzyjcie do opisu, y, tam zostawię wam w razie czego link. No ale nie o kolorowym makijażu, tylko o dzisiejszym y, teście produktów z Eyeko. E, powiem wam, że teraz wygląda to wszystko bardzo, bardzo ładnie. Z produktu barwiącego, czyli takiej pomady, ale nazwałabym ją taką pudrową pomadą, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że będę używać razem z kredką Golden Rose, w sensie na przemian, bo to jest bardzo fajny kolor, bardzo fajna formuła. Podoba mi się, naprawdę podoba. Jeżeli chodzi o żel, to jestem zawiedziona, że ma kolor. Myślałam, że jest przeźroczysty. Nie podoba mi się to. Zobaczę, jak będzie wyglądał żel na brwiach w momencie, kiedy nie będę miała pomalowanych brwi, tak jak dzisiaj, tylko po prostu sam żel przejechany po włoskach, bo może to będzie super opcja, jeżeli nie będę miała czasu na malowanie, stylizowanie brwi. Także w tym momencie duży znak zapytania stawiam przy żelu, ale szczoteczka i teraz jak to wszystko wygląda, bardzo fajnie. Na ten moment wiem, że jeden produkt będę używać bardzo często, bo podoba mi się, jak wygląda na skórze, na brwiach i to, jak się nim pracowało. Póki co wasza kolorowa papuszka odlatuje i zachęcam Was do wciśnięcia kciuka do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. Ja też proszę o komentarze, jakie produkty do brwi lubicie najbardziej i czy też tak jak ja Miałyście takie fazy na różne mm, brwi, od tych w ogóle niewyregulowanych, niezadbanych, po te przerysowane. Jestem ciekawa waszej brwiowej historii i tego, jakie produkty używacie na co dzień, aby podkreślić wasze brwi. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!